Witajcie, drodzy moi widzowie. No, jestem zadowolony. No, dzwonił do mnie taki pan, taki nowy, nowi fanowie z Elbląga. Chciałem pozdrowić kolegę z Elbląga. Teraz czekam na paczkę, jestem zadowolony. No, porozmawiałem sobie z kolegą. Taki fajny kolega jest, sympatyczny, taki po prostu koleżeński, że z nim sobie porozmawiałem. No, po prostu czekam na kolejną paczkę, no. Będę miał fajnego laptopa, no. Lubię takie gadżety, fajne, eleganckie i wiadomo, no. Nigdy takiego czegoś nie miałem, no wiesz, wiadomo, no. Takiego fajnego gadżeta będę miał. No, czekam teraz na kolejną paczkę. Pozdrawiam, pozdrawiam moich fanów z Elbląga, no. No, także mówię, no. Mówię, trochę, wiadomo, no, człowiek jest sławny, no, trochę jest, jest tych trochę fanów. Mam dużo tych fanów, no. Aby żeby jeszcze była ta dziewczyna jedyna, no. Zapoznać tą dziewczynę i zawsze by byłoby we dwoje, no. Zawsze można porozmawiać, pośmiać się, pożartować. A tak to człowiek samotny, no. Ja mówię, no, to samotność to człowieka gubi, no. Bo tak jak człowiek będą we dwoje, to zawsze człowiek porozmawia sobie z tą drugą połówką, zawsze coś doradzi. A tak jak człowiek sam, no to co to tam? Nie ma, nie ma nic takiego. To tak człowiek smutny, nie? No ale mam jeszcze tak pieska mam też, mojego Maxa, no. No ale wiadomo, no jeszcze fajnie by było, jakby była ta druga połówka. Ta dziewczyna by była. No, zawsze można iść na spacer. Bym Maxa zabrał na spacer, pochodzili, pogadali co i jak. Bym sobie pogadał z dziewczyną. No. We dwoje tak fajnie, no, no. Jakąś kawę wypić, zjeść ciasto, obiad dobry zjeść, jakiegoś dobrego schabowego. I to by byłoby elegancko, no. Także, drodzy widzowie, zapraszam was do drugiego mojego filmu.